Z tego powodu. Szliśmy wiosenną aleją. Poprzez seledynowe gałązki delikatne promyki porannego słońca skakały jak zajączki po policzkach. I zapach. Ten zapach budzącej się ziemi łaskotał. Radość. Cieszę się z naszych spacerków i że pamiętasz o mnie zawsze. Powiedziałeś. Miło mi z tego powodu. Dokończyłeś, patrząc tak naturalnie w oczy. Odpowiedziałam ciepłym uśmiechem, myśląc, że spacer nie byłby taki ważny, gdyby i dłonie nie rozmawiały.